Zgodnie z naszą coroczną TV filmową tradycją, chcielibyśmy opowiedzieć Wam dzisiaj o 24 filmach i serialach, na które najbardziej czekamy w nadchodzącym roku. Tym razem postanowiliśmy w naszym zestawieniu uwzględnić również seriale, częściowo dla pewnego urozmaicenia, ale też ze względu na strajki, które sprawiły, że sporo premier przesunęło się na 2025 rok. Chciałbym jednak jasno zaznaczyć, że nie chodzi o 24 filmy i 24 seriale, tylko o 24 produkcje, wśród których są i filmy, i seriale, na które czekamy w nadchodzącym roku. Skoro już to wyjaśniłem, to nie ma na co czekać, przejdźmy do rzeczy.
Po pierwsze, nie wierzę w wyobraźnię. Nie ma świata bajek.
Film, na który czekają prawdopodobnie wszyscy Polacy, w tym ja, bo to remake najlepszego filmu z czasów mojego dzieciństwa, czyli Akademia pana Kleksa. Jezu, jak ja bym chciał to powiedzieć słowami Piotra Fronczewskiego. Kolekcja klasyki. Zapraszam i polecam. Piotr Fronczewski. Myślę, że nie muszę przedstawiać tego filmu. Obsada naprawdę zapowiada się bardzo dobrze, szczególnie Tomasz Kot w roli pana Kleksa. Jest to jeden z moich ulubionych polskich aktorów. Animacje wyglądają bardzo dobrze, przynajmniej w trailerach, więc zobaczymy, jak będzie w praktyce, ale na razie wygląda to hollywoodzko, więc świetnie. Obyśmy tylko nie przeżyli żadnego większego negatywnego zaskoczenia, bo wiecie, jak to jest, jak jest bardzo wysoki hype. Wtedy nawet takie najmniejsze potknięcie będzie wytykane przez lata. Ale zobaczymy, bo może się okazać równie dobrze, że film będzie bardzo zły, więc nie wiem. Chciałbym, żeby był bardzo dobry.
Blue tongue's your taint.
Zanim zabrałem się za The Boys, słyszałem o tym serialu naprawdę dużo dobrego, ale nigdy nie było nam jakoś po drodze. A tu nowy sezon czegoś, na co czekałem, a tu pojawiło się coś, co bardziej wpisywało się w moje gusta niż serial o superbohaterach. No ale cóż, to był ten serial, o którym po pierwszym odcinku mógłbym powiedzieć: no zażarło, no. Szybko nadrobiłem zaległości i pomimo nierównych odcinków, każdy finał sezonu przyciągał maksymalnie moją uwagę, uzależniając mnie od siebie. I tak jak Arcane śmiało mógłbym polecić każdemu, kto swoje marudzenie zaczyna od słów, ale ja nie lubię animacji. Tak The Boys polecę każdemu, kto powie, że nie lubi superbohaterów. To serial, w którym z minuty na minutę czekam na dalszą przemianę każdego charakteru, na ich upadek, na coraz większe zatracanie się w szaleństwie i na brodzenie w bagnie, które sami sobie stworzyli. A teraz tak jak myślę, to trochę głupio, że głównie czekam na to, aby bohaterowie upadli i sobie ten głupi ryj rozwalili.
That was good.
Wydaje mi się, że trochę za wcześnie skreślono True Detective, bo pierwszy sezon uważano za wybitny, drugi za porażkę, nie do końca słusznie, ale to temat na inną dyskusję. A trzeci, choć był ok, już prawie nikogo nie obszedł poza recenzentami. Mam wrażenie, że czwórka, która jest osobną historią, znowu może trochę nadgonić straconą reputację i to mimo, że Nic Pizzolatto tym razem jest tylko producentem, a nie jednocześnie scenarzystą. Możliwe, że facet się wypalił. A sam serial wydaje mi się, że ma spory potencjał. Tym razem jest to historia dziejąca się w fikcyjnym mieście na Alasce, gdzie znika 8 mężczyzn i sprawą zajmuje się detektyw grana przez Jodie Foster, którą znamy chociażby z Milczenia Owiec. Czy tylko mnie się wydaje, że ma to vibe zarówno The Thing Carpentera, jak i nieco Lovecraftowski? A i co ciekawe, wraca też motyw spirali, który pojawił się w pierwszym sezonie, więc może jakieś nawiązania będą. Ja w każdym razie czekam.
Morgen. Herzlichen Dank für eure National.
The Zone of Interest to ta przyszłoroczna premiera, na którą czekam jak na żadną inną. Dzieło Jonathana Glazera miało już premierę na festiwalu w Cannes. Zostało też nagrodzone przy okazji Camerimage, a krytycy oceniają je niezwykle wysoko i są w tym naprawdę zgodni. Jednak do kin trafi dopiero w przyszłym roku. Film opowiada o komendancie obozu koncentracyjnego w Auschwitz, który żyje wraz z rodziną w domu koło obozu. Zdjęcia były realizowane w Oświęcimiu, także na terenie samego obozu. W dodatku za warstwę wizualną odpowiada polski operator Łukasz Żal, dwukrotnie nominowany do Oscara za zdjęcia, które wykonał przy okazji Idy i Zimnej Wojny. The Zone of Interest zapowiada się jednak zupełnie inaczej, bo film stylem ma przewodzić na myśl dokument. Zresztą już po trailerach widać, że będzie to produkcja dość mocno niestandardowa. Wiele wskazuje na to, że ten film może okazać się prawdziwym arcydziełem, o czym mam nadzieję przekonać się osobiście już w styczniu. Zresztą do tego samego zachęcam również Was, choć patrząc na tematykę filmu nie będzie to seans lekki i przyjemny.
Look who's back from the dead.
Duna część druga to produkcja, która znalazła się już w zestawieniu najbardziej wyczekiwanych filmów w zeszłym roku. Ze względu na strajki w Hollywood premiera została przesunięta na marzec. Już niedługo będziemy świadkami kontynuacji historii przedstawionej w powieści Franka Herberta, która najprawdopodobniej domknie historię przedstawioną w pierwszym tomie książki. Reżyser Duny stwierdził, że w części drugiej możemy liczyć na znacznie więcej akcji niż w części pierwszej, więc naprawdę nie pozostaje nam nic innego, jak po prostu czekać do marca.
Szczerze mówiąc, myślałem na początku, że 2024 rok nie przyniesie dla mnie absolutnie nic, jeśli chodzi o seriale, bo już w tym roku skupiłem się raczej na starszych produkcjach takich jak Seinfeld. Przyszły rok przyniesie jednak coś, na co czekam ogromnie i mam równie ogromną nadzieję, że Amazon tego po prostu nie Jako wielki fan modowania gier Bethesdy aż się skraszują, nie mogę przejść obojętnie wobec premiery serialu Fallout. Trailer wydaje się wskazywać na to, że twórcy poszli w naprawdę mocne odwzorowanie świata przedstawionego gry. Mamy Power Armory Bractwa Stali, mamy Vertibirdy, mamy statek powietrzny, który prawdopodobnie jest następcą Prydwena, jest NCR, jest Enklawa. No po prostu jestem w niebo wzięty i proszę, nie zepsujcie tego, proszę. Innymi słowy, oczekiwania mam bardzo wysokie i mam nadzieję, że fabuła będzie równie ciekawa jak to, co zobaczyliśmy w trailerze.
Kiedy byłam dzieckiem, ja i moja siostra grałyśmy w grę, w której udawałyśmy, że odganiamy potwory.
Gdyby ktoś przystawił mi broń do skroni i kazał wybrać tylko jedną premierę, którą będę mógł napawać się w nadchodzącym roku, to z grozą, bez chwili wahania wybrałbym coś, czego pozornie myślałem, że nigdy nie wybiorę. A mówię tu o Arcane. Już pierwszy sezon pokazał nie tylko potencjał, jaki drzemie w tym uniwersum, ale też potencjał, jaki drzemie w kuźni Riotu. To, co zrobiła ta ekipa, to coś niesamowitego. Doznanie audiowizualne przysparza o dreszcze. Z tego miejsca pozdrawiam wszystkich fanów potyczki Jinx i Ekko. A historie i świat są bardziej wciągające i uzależniające niż pewien gad serwowany w warszawskich imprezowych toaletach. Oglądając pierwszy sezon, miałem wrażenie, że oglądam naprawdę coś przełomowego. I to pomimo tego, że nigdy nie byłem wybitnym fanem Lola. W sumie ostatnio podobne uczucia towarzyszyły mi podczas seansu obu części animowanego Spidermana. Coś w tych animacjach ostatnio drzemie naprawdę duży potencjał. Z ogromnym zniecierpliwieniem czekam nie tylko na rozwój wydarzeń i dalszy ciąg historii Vi i Jinx, ale też na kolejne historie i kolejne wątki. Jeśli formuła będzie nadal świeża, a produkcja będzie utrzymywać ten sam wysoki poziom, wierzę, że Riot wyciśnie z niej znacznie więcej. To w końcu naprawdę pokaźny lore.
Mogę być nieco nieobiektywny, ale wydaje mi się, że astrologowie zapowiadają, że rok 2024 będzie należał do Godzilli. Już teraz zbudowano spory hype poprzez serial Monarch, o którym więcej się mówi na zachodzie niż u nas, ale jest po prostu udany. Oraz dzięki hitowej Godzilli Minus One, która po prostu wpadła do kin, zeżarła wszystkie możliwe wyniki, które się dało, zawstydziła połowę Hollywoodu i jest po prostu świetnym filmem, nie tylko dla miłośników Godzilli. A Godzilla X Kong raczej nie będzie wyzwaniem intelektualnym większym niż Szybcy i Wściekli, ale może być naprawdę dobrą rozrywką, takim brawlerem o potworach. A kto wie, może i twórcy poważą się na rozbudowanie mitologii i nawet jakichś motywów budujących przesłanie, które gdzieś tam w tych poprzednich odsłonach Monsterverse się pojawiały. Tym razem Godzilla i Kong muszą od razu albo prawie od razu połączyć siły, żeby pokazać, kto tu rządzi potworowi większemu od nich, jeszcze wredniejszemu małpiszonowi, który prawdopodobnie na usługach ma, jeśli nie małą armię, to przynajmniej jedną potężną bestię. A przy tym oczywiście zapowiada się wielkie widowisko, no bo to jest seria, w której nie żałują na efekty specjalne, potwory wyglądają świetnie. W najgorszym razie dostaniemy po prostu fajnego filmowego hamburgera, taki jak ostatnio.
Po 5 latach przerwy do kin trafi kolejne dzieło Quentina Tarantino, czyli The Movie Critic, o ile reżyser postanowi zostać przy tym podobno roboczym tytule. Na ten moment nie wiemy jednak na temat tej produkcji zbyt wiele.
Akcja filmu ma rozgrywać się w latach 70. w Los Angeles. Głównym bohaterem ma być tytułowy krytyk filmowy, a wcielać się w niego nie będzie ani Leo DiCaprio, ani Brad Pitt, bo reżyser szuka kogoś młodszego w wieku mniej więcej 35 lat. Premiera każdego filmu Tarantino jest pewnego rodzaju wydarzeniem, choć w tym przypadku mamy do czynienia z wydarzeniem szczególnym, bo wiele wskazuje na to, że będzie to ostatni film Quentina Tarantino. A przynajmniej daje to do zrozumienia sam reżyser, który niegdyś powiedział, że planuje zrobić w swojej karierze zaledwie 10 filmów, na co dawał sobie czas do 60. Tarantino traktuje dwie części Kill Billa jako całość, więc The Movie Critic będzie tym wyczekiwanym 10. filmem. Ostatecznie jego najnowsza produkcja będzie miała premierę już po jego 61. urodzinach, ale pandemię i strajki można uznać za pewne wytłumaczenie tego opóźnienia. Trudno powiedzieć, na ile poważnie do swojej deklaracji podchodzi sam Tarantino i czy nie zmieni zdania, kiedy pojawi się Wena. Jako fan mam nadzieję, że skończy się podobnie jak z Hayao Miyazakim, który to, że robi swój ostatni film, powtarza od ponad 10 lat.
Promise me you'll find your way home.
W świecie, gdzie w mainstreamowym kinie akcji ciężko jest o żeńskie bohaterki, które ani nie są przede wszystkim dodatkami do męskich protagonistów, ani nie są postaciami z kiepskich Marveli, mamy chociaż cesarzową Furiosę z Mad Maxa. Fury Road to chyba mój ulubiony film akcji z wielu powodów. Oferuje i emocjonujące pościgi czy bitki, i fabułę, która niesie ze sobą sensowny przekaz. Jest osadzone w charakterystycznym, mega ciekawym świecie przedstawionym, no i właśnie kręci się wokół Furiosy, która jest według mnie świetnie zarysowaną, interesującą postacią. Czekam więc z niecierpliwością na film o jej backstory i mam nadzieję, że dorówna poziomem tytułowi z 2015.
O, nowa emocja, tak? Wow!
Pamiętacie W głowie się nie mieści? Osobiście muszę wam przyznać, że jest to jeden z moich ulubionych filmów Pixara. Jak się okazuje, w przyszłym roku czeka nas część druga. Tym razem będziemy świadkami pojawienia się w głowie głównej bohaterki zupełnie nowych emocji w związku z jej dorastaniem. Pojawi się zupełnie nowa emocja, czyli niepokój, która według reżysera naprawdę sporo namiesza w przedstawionej historii. Jak dużo? Przekonamy się już 14 czerwca.
I ain't letting Cable get to him.
Drugi film, na który bardzo mocno czekam, to Deadpool 3. Nareszcie! Tak długo czekałem na powrót mojego ulubionego super antybohatera. W końcu będę mógł pójść do kina i znowu śmiać się przez cały seans, aż będzie boleć mnie zarówno brzuch, jak i szczęka. I portfel za to, że wydałem za dużo pieniędzy w kinie. Warto było jednak siedzieć w domu i obejrzeć to po prostu na platformie streamingowej. Nieważne. Najpewniej dojdzie znowu do spotkania Deadpoola z Wolverinem i to cieszy mnie ogromnie. Tylko jestem ciekaw, co tym razem wymyślą pod względem fabuły, bo do tej pory wciąż nie ma żadnego trailera, który mógłby cokolwiek zwiastować. Więc patrząc z tej perspektywy, to nawet nie ma żadnej pewności, że ten film ukaże się w 2024 roku, ale trzymam kciuki, żeby się pojawił, bo jeśli będzie taki jak poprzednie dwie odsłony, no to będę w niebo wzięty.
Attention, Kmart shoppers.
Come back. You want somebody out of the house.
Beetlejuice, Beetlejuice, Beetlejuice. Już wkrótce trzykrotne wypowiedzenie imienia frywolnego egzorcysty naprawdę sprawi, że grany przez Michaela Keatona delikwent się pojawi, a wraz z nim Winona Ryder oraz Catherine O'Hara. Tim Burton po 36 latach wraca bowiem z kontynuacją swej kultowej czarnej komedii i znów opowie o osobliwej rodzinie. Zapowiada się znakomicie, bo za scenariusz odpowiadają twórcy Wednesday, a do zacnego grona portrecistów nietuzinkowych postaci dołączyli Jenna Ortega, Willem Dafoe i Monica Bellucci. Premiera Soku z Żuka 2 z pewnością ucieszy miłośników egzorcyzmów, gotycyzmów i czarnego humoru, a i samego reżysera, który ponoć dzięki tej produkcji przypomniał sobie, dlaczego kocha robić filmy.
Errors were made in the hours following King
Przed premierą pierwszego sezonu Rodu Smoka miałem ogromne obawy. Gra o Tron zawiesiła poprzeczkę bardzo wysoko, ale jednocześnie pokazała, że scenarzyści HBO jak tlenu potrzebują dobrze napisanych książek jako bazy. Mam tu oczywiście na myśli tragiczny finał serialu, który wszystkie te mozolnie budowane intrygi, spiski, skomplikowane relacje i charaktery wywalił do kosza. Ten mem naprawdę nie wziął się znikąd. Na szczęście pierwszy sezon Rodu Smoka pokazał, że obawy były niepotrzebne. Nowi bohaterowie okazali się równie ciekawi co Daenerys i spółka, a realizacyjnie to w zasadzie poziom kinowy. W drugim sezonie będziemy świadkami wielkiej wojny z udziałem Targaryenów, Hightowerów i oczywiście smoków. Premiera drugiego sezonu zaplanowana jest na lato przyszłego roku.
She told me I had a purpose.
Nie uważam, żeby Joker był dobrym filmem, chociaż bardzo stara się na taki wyglądać, ale doceniam to, że Todd Phillips próbuje przepchnąć do mainstreamowego, superbohaterskiego kina coś nowego. Chcąc, nie chcąc, czekam więc na drugą część Jokera. Nie ukrywam, że głównie przez dwa czynniki. Pierwszy
Oh my God! It's Lady Gaga!
to angaż Lady Gagi do roli Harley Quinn. Jestem fanką Gagi jako artystki i uważam, że świetnie sprawdza się w filmowych rolach. No a do tego powód drugi, że ma być to musical, a ja jestem fanką musicali. Daję więc Phillipsowi drugą szansę, wyczekuję i liczę, że sequel siądzie mi dużo lepiej niż pierwsza część.
My friends need me.
Netflix, mimo że posiada w swojej bibliotece kilka naprawdę udanych produkcji, nie ma na ten moment projektu flagowego na miarę Stranger Things. Jednak i Stranger Things musi się kiedyś skończyć i wszystko wskazuje na to, że tego ostatniego aktu doczekamy się już w przyszłym roku. Przez te kilka lat naprawdę zdążyłem polubić tę ekipę dzieciaków i trudno będzie mi się z nimi pożegnać, ale to było niestety nieuniknione. Zresztą zastanawiam się, czy przy okazji premiery ostatniego sezonu wciąż będzie można nazwać ich w ogóle dzieciakami. Trudno w to uwierzyć, ale oni wszyscy są już pełnoletni i mogą legalnie kupować alkohol, Jeśli przyjadą do Europy, bo w Stanach będą musieli jeszcze na to trochę poczekać. Nie wiemy na ten moment zbyt wiele na temat zagrożenia, z którym tym razem będą musieli zmierzyć się nasi bohaterowie. Wiadomo tylko, że przebicie tego, co zobaczyliśmy w czwartym sezonie, będzie naprawdę trudne. Wierzę jednak, że twórcy sprostają temu wyzwaniu. Bardziej zastanawia mnie, co zrobi Netflix, kiedy Stranger Things się skończy. Nie wiemy na ten moment zbyt wiele na temat zagrożenia, z którym tym razem będą musieli zmierzyć się nasi bohaterowie. Wiadomo tylko, że przebicie tego, co zobaczyliśmy w czwartym sezonie, będzie naprawdę trudne. Wierzę jednak, że twórcy sprostają temu wyzwaniu. Bardziej zastanawia mnie, co zrobi Netflix, kiedy Stranger Things się skończy. Zdecydowanie brakuje im drugiej tak mocnej marki, która mogłaby Stranger Things zastąpić, bo na tym etapie chyba już nikt nie łudzi się, że będzie to Wiedźmin.
The people saying my name in the streets after you're gone.
Były już próby opowiedzenia o Gotham przy minimalnym udziale Batmana i ostatnia, nie zgadniecie, nazywała się Gotham. Przez pierwsze dwa sezony był to całkiem niezły serial kryminalny z odrobiną fantastyki, ale potem skręcili w tak dziwne rewiry, że niektórym ciężko to było oglądać. Ja miałem nawet pewną frajdę w niektórych momentach. Teraz mamy szansę dostać coś dużo lepszego za sprawą Pingwina. Myślę, że to będzie porządny dramat kryminalny, gangsterski, w którym bardziej się będzie liczyć uliczna wojna i to, jak Cobblepot pnie się po szczeblach kariery i przejmuje kontrolę, więc może się okazać, że dostaniemy wreszcie porządną produkcję w tym świecie bez udziału peleryn, a resztę, myślę, zrobi Colin Farrell ze swoim odjechanym kostiumem i charakteryzacją.
Jak być może niektórzy wiedzą, od lat jestem wielkim miłośnikiem boksu, dlatego od razu zwróciłem uwagę na niedawną zapowiedź filmu Kulej. Opowie on o, jak wskazuje tytuł, Jerzym Kuleju, jednym z najwybitniejszych polskich pięściarzy w historii, dwukrotnym mistrzu olimpijskim i dwukrotnym mistrzu Europy. O filmie nie wiemy jeszcze zbyt wiele, nie ukazał się nawet zwiastun, ale pierwsze zdjęcia z planu i obsada mogą nastrajać optymistycznie. W Jerzego Kuleja wcieli się Tomasz Włosok, znany chociażby z Jak zostałem gangsterem czy Emigracji XD. W jego żonę Helenę wcieli się Michalina Olszańska. Natomiast w roli legendarnego szkoleniowca Feliksa Papy Sztama zobaczymy Andrzeja Chyrę. Premiera zaplanowana jest na 11 listopada przyszłego roku.
White Wolf.
Jak przystało na prawdziwego Polaka, czekam też na Wiedźmina. Ale nie tego z Henrym Cavillem, którego nawet tam już nie będzie. Czekam na animację, która pojawić ma się w formie serialu na Netflixie. Myślę, że z braku laku każdy fan postaci wykreowanej przez Andrzeja Sapkowskiego chętnie przyjmie dobrą produkcję osadzoną w tym uniwersum. Czy taką będzie Wiedźmin, Syreny z Głębi? Tego nie wiem, ale mam dość silne przeczucie podyktowane naprawdę kiepską formą ostatnich dwóch sezonów serialu live action, że pomimo tego, że to animacja, szybciej wkupi się w łaski najbardziej ortodoksyjnych fanów fantastyki Sapkowskiego. Mam nadzieję, że to się tak po prostu po ludzku uda.
Netflixowemu Wiedźminowi daleko do produkcji, którą wyobrażaliśmy sobie po zapowiedziach w 2017 roku, a wszystko wskazuje na to, że będzie jeszcze gorzej. Głównie dlatego, że z rolą ma pożegnać się Henry Cavill, który dla wielu był jedynym powodem, by ten serial w ogóle dalej oglądać. W głównej roli zastąpi go Liam Hemsworth, dla którego to będzie chyba pierwsza aż tak duża rola. No i musicie przyznać, że jest to pewien regres. Kiedyś Wiedźminem był Superman, a teraz brat Thora. Zresztą nawet gdyby Cavilla zastępował jakiś bardziej uznany aktor, to zmiana odtwórcy głównej roli, zwłaszcza w takim serialu jak Wiedźmin, nigdy nie jest dobrym sygnałem. Mimo to czekam na czwarty sezon, choćby po to, żeby zobaczyć, jak to wszystko będzie teraz wyglądać, jak ta zmiana zostanie wprowadzona przez twórców i jak w tej roli poradzi sobie sam Hemsworth. No i kto wie, może to właśnie będzie Wiedźmin, na jakiego czekamy. Może od początku to właśnie Henry Cavill był problemem, może jego uparta wierność wobec materiału źródłowego nie pozwoliła rozwinąć skrzydeł scenarzystom. Wszyscy spodziewają się spektakularnej porażki, a może to będzie nowe otwarcie. Oczywiście was podpuszczam, najprawdopodobniej będzie wręcz przeciwnie, ale nadzieja umiera ostatnia, prawda?
Mimo 86 lat na karku Ridley Scott nie zwalnia tempa. Dopiero co mieliśmy premierę Napoleona z Joaquinem Phoenixem, a już w przyszłym roku do kin trafi kontynuacja Gladiatora. Tym razem historia skupi się na Luciusie, czyli siostrzeńcu cesarza Kommodusa, który w pierwszej części pełnił funkcję głównego antagonisty. Na ekranie zobaczymy m.in. Paula Mescala, Denzela Washingtona, Pedro Pascala czy znanego z jedynki Dereka Jacobi. Oczekiwania są spore, ale obawy również, bo jedynka stanowiła jednak zamkniętą całość. Reżyser nie zostawił sobie zbyt wielu furtek do stworzenia ciekawej kontynuacji zasługującej na miano Gladiatora 2. Pozostaje mieć nadzieję, że Ridley Scott wie, co robi i nie dostaniemy zwykłego, żerującego na lubianym tytule średniaka. Przekonamy się już 22 listopada.
Mufasa, Król Lew, został szybko okrzyknięty przez branżowe media ojcem chrzestnym 2 disneyowskiej sawanny. Dlaczego? Film ma nie tylko kontynuować wątek Simby, lecz przede wszystkim opowiedzieć o historii jego ojca, króla Mufasy. I choć po ostatnich remake'ach Disneya mam do tej produkcji sporo wątpliwości, to mimo wszystko czekam. Może akurat amerykańska wytwórnia wyciągnęła wnioski i szykuje nam się naprawdę przyjemna, a może nawet wzruszająca historia. Szczegóły fabuły są póki co trzymane w tajemnicy.
I can hear you being quiet, Mom.
Czy trzecia część Spider-Verse wyjdzie w 2024 roku? Ciężko powiedzieć. Gdy w kinach grany był Across the Spider-Verse, to twórcy podawali jako termin wiosnę przyszłego roku. Ale było to przed hollywoodzkimi strajkami, więc premiera na pewno się przesunie. Pytanie tylko, jak bardzo. Mam nadzieję, że mimo wszystko uda nam się w przyszłym roku poznać zakończenie historii Milesa, bo nie ukrywam, uwielbiam tę serię. Z jednej strony przez fabułę, ale no przede wszystkim przez mega zjawiskowe wizualia. Zacieram więc ręce z nadzieją, że za kilka miesięcy trafię do kina na maraton całej trylogii Bo bardzo chciałabym obejrzeć te filmy jeszcze raz na wielkim kinowym ekranie.
Yellowstone to prawdziwy fenomen. Serial, który wzmógł popyt na kowbojskie buty i sprawił, że widzowie sami zapragnęli zostać kowbojami. Rewelacyjne i uzależniające uniwersum Taylora Sheridana rozrosło się do ogromnych rozmiarów. Nic dziwnego, od rodzinnej sagi Duttonów nie sposób się oderwać. Lecz choć spin-offy i prequele trzymają najwyższy poziom, to jednak główna, neowesternowa seria z Kevinem Costnerem wzbudza najwięcej emocji. Chociaż planowano szósty i siódmy sezon Yellowstone, ze względu na zakulisowe rozgrywki i konflikt Costnera z twórcą show, gwiazdor nie wróci nawet po to, by nakręcić finałowe odcinki piątej serii. Tą decyzją aktor z pewnością podpadł widzom, ale to nie zmienia faktu, że wierni fani, w tym ja, i tak z niecierpliwością wyczekują finału wybitnej serii. Chcemy przecież wiedzieć, jak twórcy uporali się z zadaniem niemal niemożliwym zakończenia serialu bez udziału wiodącej postaci.
Te materiały o naszych oczekiwaniach z roku na rok stają się coraz dłuższe i szczerze mówiąc z pewnym lękiem zerkam w przyszłość na rok 2030. Mam jednak nadzieję, że wytrwaliście do samego końca, a jeśli tak, to gratuluję. Liczę na to, że 2024 będzie wolny od opóźnień i kiedy spotkamy się tutaj za rok, to nie będziemy musieli mówić, że nadal czekamy na to samo. A wy na jakie filmy i seriale oczekujecie najbardziej? Czy dodalibyście coś na naszą listę? Koniecznie napiszcie, co myślicie. Odmykam dyskusję i wesołych świąt!